Cześć wszystkim! Dziś będę sobie wyrywać pietruszkę na niedzielny obiadek i chciałabym Wam pokazać i troszeczkę powiedzieć o tym, co ja robię, żeby mieć ładny korzeń pietruszki. Najpierw sobie wykopmy dla przykładu pietruszkę, żebyśmy mogli zobaczyć, jaka ona jest. A potem sobie, ojej, zabiłam prawie pozostałe. E, zobaczcie, nie jest to takie proste. Muszę pomalutku, żeby ją nie wyrwać, nie, nie urwać. Jedną ręką wyrwać i drugą ręką nagrywać wcale nie jest tak prosto, ale słuchajcie, w ogóle ten korzeń nie chce iść. Spodziewam się porządnego korzenia. Zobaczmy teraz. Nie no, to jest masakra jakaś. Teraz sobie tutaj podkopię go. O kurczę. O. I oczywiście zerwałam, ale i tak widać całkiem, całkiem solidny korzeń pietruszki. Pięknie pachnie, aromatyczna i ekologiczna. Ja w żaden sposób nie nawożę sztucznie. Ziemia, która tutaj powstała, jak możecie sobie zobaczyć, korzeń rośnie na ziemi gliniastej i tylko z wierzchu jest ta warstwa, warstwa próchnicza, która powstała po kompostowaniu. O, tutaj pełno dżdżownic, które również korzystnie wpływają na, na glebę. Więc um, ci, którzy obserwują mój kanał, wiedzą, że ja nie używam żadnych nawozów sztucznych. Jedynie to, co jest naturalne. No i sukcesem jest to, że taka pietruszka jest odpowiednio wcześnie wysiewana. Ja nie... W momencie, bo tutaj zaraz ciągnie, jedzie, nie będzie nas słychać. Znaczy jakiś kros chyba. Poczekajcie sekundkę. Kros przejechał, więc możemy sobie poomawiać, co zrobiłam, żeby mieć taki korzeń pietruszki. Są tutaj kilka, wpływa na to kilka czynników. Przede wszystkim to, że najczęstszym błędem, z jakim się spotykam, to jest zbyt późny siew pietruszki.
Ja tą pietruszkę siałam czwartego marca. Jak tylko ziemia rozmarznie, ma jeszcze w sobie mnóstwo wilgoci, od razu taką ziemię sieję. Ona jest jeszcze za zimna i ta pietruszka nie wykiełkuje od razu, ale jak tylko będą dogodne dla niej warunki, to ona sobie zacznie kiełkować. Jeżeli będziemy czekać, aż ziemia się nagrzeje i dopiero wtedy będziemy siać, to automatycznie ziemia też będzie mniej wilgotna. I albo będziemy musieli faktycznie dbać o tą wilgoć i podlewać już właśnie wtedy w marcu, ponieważ jak każdy z nas wie, nasiona pietruszki czy marchewki są bardzo drobne i nie możemy siać ich głęboko. W związku z czym one są, one są tylko w tej wierzchniej warstwie, która momentalnie przesycha. Dlatego istotą jest, żeby siać wtedy, kiedy jeszcze mnóstwo jest wilgoci wewnątrz i nawet jeżeli ta wierzchnia warstwa pod wpływem promieni słonecznych będzie przesychać, to od spodu ta wilgoć jeszcze będzie, to, to nasionko będzie mogło ciągnąć wilgoć. Natomiast jeżeli będziemy siać w połowie marca, w kwiecień, to już możemy zapomnieć o kiełkowaniu. Już nie mówimy o tym, żeby korzeń był duży, ale w ogóle, żeby wykiełkował. Jest wtedy takiemu nasionku zdecydowanie trudniej. Zobaczcie sobie, ja teraz siałam tutaj poplony i dzięki temu, że jest ciepło i wilgotno, one momentalnie pięknie kiełkują, bo tu są różne poplony. Dlatego, że jest mnóstwo wilgoci. Zrobiłam to wtedy, kiedy padał deszcz. Wieczory są wilgotne i wszystko ma szansę kiełkować. Gdybym zrobiła to w środku lata, no ciężko byłoby tutaj o to, żeby to pięknie kiełkowało, więc istotne jest to, żeby te nasiona były bardzo wcześnie, wcześnie siane. Być może nawet ten czwartego marca nie był taki najwcześniejszy, być może mogłam troszeczkę też wcześniej. Niemniej jednak na pewno nie później niż połowa marca. Oczywiście to też jest takie umowne, bo zależy od roku. Będzie rok taki, w którym będzie dużo cieplej. Taki, tamten rok był bardzo ciepły. A będzie taki rok, który będzie bardzo zimny i troszeczkę dłużej będziemy musieli poczekać. Musicie sami obserwować, kiedy schodzi śnieg, kiedy ta ziemia rozmarza i cokolwiek można na niej robić, bo to też nie wyobrażam sobie pracować na zmarzniętej glebie, że ja tam coś próbuję sobie posiać. A wiadomo, że troszeczkę te terowki trzeba zrobić, więc no nie będziemy się wbijać w zamarzniętą glebę. Ale jak tylko jest taka możliwość, jeżeli tylko nas puszcza pogoda, to jak najbardziej trzeba siać nasiona. To jest, wiem, że długo na ten temat mówię, ale to jest naprawdę istotą sprawy, bo najczęściej siejemy za późno i nie kiełkuje nam nic. Drugą rzeczą, jaką ja, na jaką ja zwracam uwagę, to jest gleba.
Ale to też nie jest jedyny warunek, więc pozostajemy na razie przy omawianiu gleby. Ona musi być stosunkowo luźna. Ja sieję na glebie gliniastej, więc pod spodem taka ta ziemia jest. Ale te pierwsze centymetry, żeby korzeń w miarę mógł się fajnie przebić, muszą być luźne. Więc zachęcam Was do tego, żeby używać kompostu. Jeżeli nie macie kompostu, może to być przekompostowany obornik, ale nie świeży. Tylko taki, którym na przykład rok wcześniej rosła na, na tym oborniku dynia. Załóżmy w tym miejscu, prawda? Czy, czy jakieś inne ogórki, no, no cokolwiek, co rosło na, na górze gleby, ponieważ zbyt świeży obornik przyciągnie nam no, szkodniki. W nim, w nim właśnie żyją szkodniki roślin korzeniowych. No i będziemy mieć korzenia niezdrowego. Więc bardzo ważne jest też właśnie zadbanie o to, żeby ta struktura gleby była jak najbardziej pulchna, przepuszczalna, co nie oznacza przekopywania, bo ja nie przekopuję swoich grządek wcale, ja jedynie na wierzch gleby daję nową materię. Ile mogę, to daję, a na takim areale troszeczkę trudno o to, żeby to było bardzo obfite, ale ile jestem w stanie, to tyle wykładam. Nigdy nie jest za dużo. Przynajmniej ja nigdy nie mam za dużo materii. Trzecią rzeczą, jaka jest istotna, co, co decyduje o tym, czy będziemy mieć sukces, czy nie, to są nasiona. I nie chodzi tylko o ważność nasion, o datę ważności nasion, ale o same odmiany. Spróbowałam już tutaj zarówno cukrowej, zarówno Halblange, nawet jakieś takie gdzieś tam skądś ściągane jakieś stare odmiany, ale o dziwo, najlepiej sprawdziła mi się odmiana Lenka. I to właśnie jest odmiana Lenka. Zobaczcie, jaka piękna, duża, duża Lenka, duży korzeń Lenki. Więc zachęcam Was do tego, żebyście sprawdzili, jaka odmiana spra- sprawdzi się u Was. No, u mnie najlepiej w przypadku właśnie pietruszki sprawdza się Lenka. W przypadku marchwi też mam swoich faworytów, ale jeżeli jesteście zainteresowani, to, to o marchwi możemy sobie omówić kiedy indziej. Niemniej jednak będzie to podobny sposób uprawy. Dziś chciałabym się skupić na, na korzeniu pietruszki, ponieważ najczęściej mamy problem właśnie z pietruszką. Także te trzy rzeczy są takie najistotniejsze, to co na ten moment przychodzi mi do głowy.
Czyli żebyście nie siadli za późno, żebyście siali do gleby, która jest dobrze przygotowana, w miarę pulchna i wybierać odmiany takie, które się sprawdzą w Waszym ogrodzie. Jeżeli macie jakieś pytania, ja chętnie na nie odpowiem. A na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.